Nie wiem, czy wiesz, ale algorytmy reklam na portalach społecznościowych napędzają lęki użytkowników. Algorytmy reklam napędzają lęki użytkowników. Niedawno jedna z fundacji przeprowadziła bardzo ciekawe badanie na podstawie ponad dwóch tysięcy różnych kampanii reklamowych, które wskazywało, że użytkownikom będącym w pewnej konkretnej sytuacji życiowej podsuwa się reklamy, które budzą ich strach, które napędzają lęki, wskutek czego świetnie generują sprzedaż, bo najchętniej kupujemy rzeczy wtedy, kiedy wywołują w nas jakieś emocje, na przykład strach. Z pewnością pamiętasz sytuację z samego początku gdzieś tam pandemii, kiedy wszyscy, zresztą ja też oczywiście, duża, no może nie wszyscy, dobrze, duża liczba osób, łącznie ze mną, kupowała różne rzeczy na zasadzie gromadzenia zapasów, bo za chwilę zabraknie tego, nie będzie tego w sklepach, skończą się dostawy, to, to, tamto. I napędzanie tej sytuacji w mediach sprawiło, że wiele osób właśnie poszło tym torem, czyli zrobiło zakupy, dało komuś zysk, bo napędzono w nim, w nich pewne lęki. No i fundacja przebadała dwa tysiące reklam, między innymi na Facebooku, ale też były tam inne platformy społecznościowe, wskutek czego wykryła, że im bardziej się czegoś boimy, im bardziej się czegoś obawiamy, a dobrze wiecie, że algorytmy mają teraz wybitny talent do wyłapywania naszych emocji, tym chętniej pewne rzeczy kupujemy. Badanie było prowadzone na podstawie kobiety w ciąży, która no, siłą rzeczy, jak to kobieta w ciąży, bała się o to, czy dziecko będzie zdrowe, czy urodzi się całe i tak dalej, i tak dalej. I gdzieś wpisując, przypuśćmy, w jakiejś rozmowie na grupach matek, czy na jakiejkolwiek innej grupie na Facebooku takie pytania, sprawiła, że wpadła w algorytm reklam sugerujących jej na przykład leki na odporność, artykuły związane z, ze strasznymi chorobami dzieci, artykuły związane z operacjami na dzieciach i tak dalej, i tak dalej. I te lęki były w niej coraz bardziej budowane. Ona próbowała sobie zmieniać różne preferencje reklam, cudować z ustawieniami tak, żeby tego nie widzieć, ale niestety wpadła w taki tygiel, no i się nie dało. Fundacja nazywa się Panoptykon. Czytam o tym artykuł na stronie marketing przy kawie kropka p l. Warto sobie zerknąć, bo no, ciekawe rzeczy budzi i budzi też, myślę, bardzo ciekawe pytania.
Bardzo fajne określenie się pojawiło w tym, w tym artykule. Algorytmy traumy. Myślę, że jeśli dziś albo jutro gdzieś zobaczysz właśnie reklamy, które mają ci sugerować coś, co może się wydarzyć niefajnego w twoim życiu, albo odwołują się do czegoś, czego się boisz, albo ten lęk napędzają, no to znaczy, że właśnie wpadłeś w taki tygiel, czyli w taki łańcuszek, powiedzmy, rzeczy, które będą skutecznie napędzać twoje lęki. Emocje. Najlepiej sprzedaje się na emocjach. I to właśnie, co ciekawe, wcale nie dobrych, tylko tych, które powodują nasze strachy. Myślę, że warto o tym wiedzieć.
Instagram zmienia zasady działania I G T V i wprowadza wspólny format wideo. Co to znaczy? Co to w ogóle znaczy? Czytam właśnie tutaj na wirtualne media kropka p l i zacytuję Wam kawałek tego artykułu. Instagram docenia zaangażowanie swojej społeczności twórców, którzy wykorzystują wideo jako kluczowy format do opowiadania swojej historii, dostarczania rozrywki i łączenia się z odbiorcami. Dlatego chcę ułatwić tworzenie i odkrywanie filmów na platformie. Już niektórzy na pewno zauważyli, że filmy te, które się wyświetlają tak prostym językiem na wallu, e, zazwyczaj było tak, że one trwały kilka sekund, później był odnośnik, resztę możesz zobaczyć w I G T V. Teraz już tego nie ma. Prawdopodobnie z czasem wejdzie to we wszystkich krajach e, Europy i świata. E, no i właśnie, i będzie można z poziomu walla oglądać do sześćdziesięciu minut, tak jak to było w I G T V. E, tutaj jest dużo więcej takich ciekawych zmian, o których oni tutaj piszą i to jest wirtualne media kropka p l. Jeszcze raz przeczytam tytuł tego artykułu, który możecie sobie znaleźć. Instagram zmienia zasady I G T V i wprowadza wspólny format wideo. No, samo I G T V działało od dwa tysiące osiemnastego roku, bodajże od czerwca, jakoś tak od wakacji. E, no ja byłem na początku gdzieś zafascynowany, potem z czasem okazało się, że to troszkę jakoś tak nie bardzo, bo trzeba było się przerzucać, przeskakiwać. Chcieli zrobić konkurencję dla YouTube'a, chyba im to nie do końca wyszło. No i okazuje się, że, e, dotarło do nich i postanowili to zmienić. Także zachęcam jeszcze raz, wirtualne media kropka p l, bardzo ciekawy artykuł. Znajdźcie i zobaczcie sobie wszystkie zmiany, które wchodzą na I G.
Dzień dobry, dzień dobry. Szybki newsik będzie. Nie wiem, czy wiecie, ale wrócił Video Downloader na Facebooka. To taka rzecz, która pozwala bardzo szybko i sprawnie ściągnąć sobie dowolne wideo. Spójrzcie, jestem teraz na grupie, najeżdżam na wideo i tutaj jest taki przycisk Download. Klikam sobie ten przycisk i od razu jest wideo całe do zdjęcia. W kilka chwil można sobie je pobrać. O, reklama Google. Teraz robię sobie stop i daję zapisz film wideo jako i zapisuje mi się na pulpicie. Bardzo fajna rzecz, kiedyś z niej korzystałam, a niestety gdzieś tam w międzyczasie zniknęła. Teraz wróciła z powrotem i tak jak widzicie tutaj każde wideo, które sobie gdzieś na grupie znajdę, o na przykład Pawła, jeśli będę mieć uprawnienia, to pojawi się albo tu, albo tak jak widzicie tutaj troszkę wyżej, o, jest przycisk niebieski. Tak samo niżej, tak samo można sobie pobrać wideo, o, po chwili zaskakuje przycisk. Można sobie pobrać wideo również z profili prywatnych, z fanpage i tak dalej, w zależności od uprawnień. Ale bardzo fajna rzecz. Jak to zrobić? Przede wszystkim poprzez Chrome, czyli to działa na Chromie. Pobieramy sobie rozszerzenie, to się nazywa Video Downloader Plus. Tutaj macie je pokazane, wygląda ono tak. I włączamy sobie tu, wtedy na pasku u góry pojawia nam się taka strzałeczka w dół. I teraz jeśli wejdziemy na jakieś miejsce, gdzie jest wideo, to ta strzałeczka, zauważcie, u góry się podświetla na zielono, czyli wyczaiła, że jest jakieś wideo do pobrania, tu gdzie najechaliśmy. I wystarczy kliknąć i sobie pobieramy. Bardzo fajna rzecz, szybciutka, wygodna, jakość też jest niczego sobie. I to wszystko. Ja mam nadzieję, że korzystacie czasem z takich rozwiązań, bo fajnie sobie pobierać materiały, które na przykład gdzieś nam mogą uciec w trakcie, a dzięki temu możemy sobie je obejrzeć później.
Instagram pada tak często, że będzie miał do tego specjalne powiadomienia. <laughs> I oczywiście tutaj wcale nie jest mowa o tej ostatniej wielkiej awarii Facebooka, Instagrama i WhatsAppa. Na antyweb kropka p l czytam artykuł, który dokładnie jest zatytułowany Instagram pada tak często, że będzie miał od tego osobne powiadomienia. Warto tu się wczytać i dobrze, że to zrobiłem, bo przeczytam tutaj Wam kawałeczek, co jeszcze znalazłem w tym ciekawym artykule. Uwaga!
Teraz użytkownicy będą w każdym momencie mogli sprawdzić status swojego konta, zobaczyć, czy wszystkie ich posty są zgodne z regulaminem, które zostały usunięte i w razie potrzeby będą mogli odwołać się od decyzji moderatorów. Na pewno nieraz ktoś z Was słyszał bądź miał taką sytuację, że nagle znika jakiś post bądź dostajemy tak zwanego bana, gdzieś nasz Instagram jest zablokowany, nawet nie wiemy do końca dlaczego, po prostu ktoś zgłosił. Okazuje się, że no, było bardzo dużo, bardzo dużo nieścisłości, więc postanowili sobie tutaj to powyjaśniać, więc ciekawa funkcja. W ogóle cały ten artykuł ma tutaj kilka ciekawych wątków i warto się w niego czy-, wczytać. Jeszcze raz przypominam, strona antyweb kropka p l i tytuł dokładnie brzmi tak. Instagram pada tak często, że będzie miał od tego osobne powiadomienia. Warto się wczytać, dużo ciekawych rzeczy na temat Instagrama można tutaj też znaleźć. No, zapraszam.
Gdyby ktoś z Was zapomniał, to właśnie początkiem października mieliśmy jedną z największych, o ile nie największą, awarię Facebooka, Instagrama i WhatsAppa. Wszystkie media dosłownie płonęły od informacji, co się stało, co się dzieje i dlaczego się nie dzieje, a nie działało kompletnie nic i to przez bardzo długi czas. Część osób wiąże te wydarzenia z wywiadem, który kilka dni wcześniej albo nawet dzień wcześniej udzieliła pracownica Facebooka. Część z kolei twierdzi, że nie ma to nic kompletnie wspólnego, a awaria Facebooka była związana z serwerami. Nikt nie do końca wiadomo, co tak naprawdę się stało, ale wiemy, że się stało. I myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby zastanowić się chwilę nad tym, czy naprawdę całe nasze działania marketingowe chcemy mieć wyłącznie skupione wokół Facebooka, albo Facebooka i Instagrama, które należą do jednego właściciela, albo dorzucić do tego jeszcze WhatsApp, który również należy do tego samego właściciela. Koncentracja wszystkich naszych działań biznesowych w jednym miejscu, w ramach jednej platformy, może się okazać wyjątkowo nieciekawa, zwłaszcza dla osób, które wydają spore pieniądze na reklamę, na prowadzenie działalności gospodarczej właśnie poprzez takie media. Być może warto przemyśleć własną stronę internetową albo korzystanie z mediów również niezależnych od jednego właściciela. Także przypominam ciekawostkę, to było właśnie w październiku, gdzieś koło siódmego czy ósmego dokładniej.
Instagram Insights. Wiesz, co to jest? Jeżeli jesteś marketerem, influencerem, na pewno wiesz, o co chodzi. <laughs> Tak, jedno z takich ulubionych narzędzi dających statystyki właśnie dla influencerów i marketerów. I właśnie czytam bardzo ciekawy artykuł na press kropka p l, który no, zdradza. Zdradza nieco co nowego w najnowszej wersji. No i tytuł tego artykułu, gdyby ktoś chciał sobie do niego szybko zajrzeć: Instagram rozwija narzędzie analityczne dla marek i influencerów. Strona press kropka p l, warto zajrzeć, jeżeli nie korzystasz jeszcze z tego narzędzia, a działasz marketingowo. Polecam. Bardzo dużo statystyk, bardzo dużo ważnych treści, które na pewno poprawią Twoje zasięgi i Twoje zyski. Polecam.
Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to najpewniej chodzi o pieniądze. Jak to jest możliwe, że w czasach, kiedy co chwilę pojawiają się jakieś większe skandale dotyczące mediów społecznościowych, dotyczące tego, jak wpływają one na przykład na hejt, albo na powielanie jakichś fake newsów, albo mają bardzo grube awarie, które doprowadzają do tego, że większość platform nie działa, jak to jest, że one nadal działają? Ano tak, że chodzi o pieniądze. Zresztą jak nie wiadomo o co, to właśnie o to. No i dzisiaj chciałam Wam pokazać bardzo ciekawy artykuł, który przeczytałam na stronie marketing przy kawie kropka p l o tym, że Facebook mimo krytyki, mimo gróźb regulacji ciągle może liczyć na reklamodawców, bo to właśnie od nich tak naprawdę zależy istnienie tej platformy, to jak szybko się ona rozwija, jak wiele zarabia i na co sobie pozwala, żeby zarabiać więcej. Zobaczcie. Artykuł znajduje się na stronie marketing przy kawie kropka p l i nosi dokładnie taki tytuł, o którym Wam wspomniałam. Autorem jest Jakub Miller, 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 jakoś tak się wymawia, redaktor tej strony. I zwracam właśnie fajnie uwagę na to, że Facebook mimo wieloletniej krytyki ze strony różnych i instytucji, i prawników, i organizacji, i tak samo klientów swoich, czyli nas poniekąd, cały czas ma reklamodawców. Mimo wielkich awarii, które miały miejsce na początku października, tutaj mamy fajnie podane liczby, ile stories nie zostało zamieszczonych na Insta, ile wiadomości nie wysłano na WhatsAppie, ile na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Cały czas Facebook może liczyć na reklamodawców. Reakcje reklamodawców wcale nie są tak tragiczne, jak mogłoby się wydawać.
Zwróćcie uwagę na to, że jeśli założyć, że serwisy Facebooka nie działały niecałe sześć godzin, to strata wynosi siedemdziesiąt dziewięć przecinek trzy miliona dolarów. Cała światowa gospodarka straciła więc miliard dolarów. Liczby są naprawdę imponujące, ale to i tak nie wskazuje na to, żeby Facebook nie mógł już na reklamodawców liczyć. To i tak nie znaczy, że wszyscy nagle opuszczą Facebooka i przestaną korzystać z reklam płatnych, jakie można na nim wykupić, ponieważ te reklamy cały czas są skuteczne. Marki, firmy, przedsiębiorstwa potrzebują zasięgów, a te zasięgi robi reklama na Facebooku naprawdę duże. W związku z tym, nawet jeśli dzieją się różne dramatyczne sytuacje związane z doniesieniami o uczciwości bądź mniejszej uczciwości Facebooka, to cały czas reklamodawcy płacą. Dlaczego? Bo korzystają. Dlaczego korzystają? Bo my jako użytkownicy cały czas niezmiennie z tej platformy również korzystamy. Więc jest to taka samoczynnie napędzająca się machina od klienta podstawowego typu my, po firmy produkujące, sprzedające różne rzeczy, aż po samego Facebooka, który na tym zarabia. No i zwróćmy uwagę, tutaj mamy podane przychody Facebooka w kolejnych latach. Jak widzicie, one rosną. To, że były jakieś grube akcje, wcale nie oznacza, że Facebook ma mniejsze wpływy. Bardzo fajne dane. Marki potrzebują zasięgów Facebooka. Co prawda liczba użytkowników w młodszych grupach na kluczowych rynkach spada, ale Facebook nadal ma, te, ma tych w tej grupie ponad dwa przecinek osiem miliarda korzystających miesięcznie. Czyli to, że część osób przeniosła się na przykład na TikToka, wcale nie sprawia, że rynek Facebooka przestał być dla niego opłacalny. Globalne marki, nawet gdyby chciały, i tak nie mają żadnego środku nacisku na Facebooka. To myślę jest bardzo ważne zdanie. Pokazał to również nieskuteczny bojkot z roku dwa tysiące dwudziestego. Z powodu tolerowania przez serwis mowy nienawiści reklamy przestały kupować duże, znane marki. I co? I nic. Facebook przyjął to spokojnie, bo poza nimi ma nadal dziesięć milionów reklamodawców i liczba tych reklamodawców rośnie. Mało tego, żeby dołożyć do tego taką kropelkę smaczku, od niedawna ja również korzystam z reklam płatnych Facebooka i jestem z nich zadowolona. O zgrozo. Na wydatki reklamowe Facebooka nie wpłynęła również ostatnia wypowiedź pracownicy, która bardzo mocno zdyskredytowała działania Facebooka w pewnych sektorach. Zresztą myślę, że wielu z Was już o tym słyszało. Facebook początkowo ją też próbował zdyskredytować i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie reklamodawcy spokojnie i szczęśliwie kupują reklamy dalej. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, moi drodzy, to zawsze chodzi o pieniądze.
W ostatnim czasie chyba nie ma tygodnia, żeby nie było jakiejś nowości na Instagramie. No i tak właśnie ubiegły tydzień przyniósł nam nową, konkretną zmianę i czytam właśnie na tabletowo kropka p l. Smartfon nie jest już potrzebny. Zdjęcia na Instagrama dodamy z komputera. Zdjęcia wideo nie tylko, można również oznaczać i praktycznie większość funkcji, która jest dostępna dla nas z poziomu smartfona, jest dostępna teraz również z poziomu komputera. Co ciekawe, raz jeszcze przeczytam dokładnie tytuł, który jest na tabletowo kropka p l, do którego polecam zajrzeć. Smartfon nie jest już potrzebny. Zdjęcia na Instagrama dodamy z komputera. No właśnie, świat przez ostatnie, myślę, dwanaście, szesnaście, osiemnaście miesięcy bardzo się zmienił. Nawet ten świat social mediów. Wiadomo, wszystko dynamicznie się zmienia. No, jest to na pewno duży ukłon w stronę tych osób, które jednak siedzą dużo na social mediach, no a teraz z różnych powodów gdzieś faktycznie, no, robią to częściej z poziomu komputera, ponieważ akurat pracują zdalnie. Także myślę, że to jest dobry news. Myślę, że to jest bardzo dobry news, no bo jednak gdzieś przez lata było to troszkę zaniedbane. Także polecam w pełni przeczytać artykuł na tabletowo kropka p l, dowiecie się wszystkich szczegółów, jak to się teraz odbywa, jak to robić. No i polecam zastosować i przetestować. Koniecznie dajcie znać, jak już to zrobicie.
W poszukiwaniu ciekawego newsa marketingowego natrafiłam na stronie nowy marketing kropka p l na taki oto tytuł. Słuchajcie, bo padniecie. Polskie ziemniaki z Carrefoura będą dostępne wraz z technologią blockchain od I B M. What? Powtarzam. Polskie ziemniaki z Carrefoura będą dostępne wraz z technologią blockchain od I B M. Rusza pionierski w Polsce projekt paszportyzacji produktów spożywczych dzięki zastosowaniu najnowocześniejszych technologii. Już w październiku tego roku w sklepach Carrefour pojawią się ziemniaki marki własnej, produkowane z zastosowaniem architektury blockchain, która pozwala na prześledzenie procesów ich uprawy oraz pakowania. Także jeśli ktoś kiedyś myślał, że blockchain będzie bezużyteczny i wciąż jeszcze nie przekonał się do jego zalet, to myślę, że po tej informacji to już najwyższa pora. Jakość z natury. Ziemniaki na blockchain. Jest dobrze.
Jesteś użytkownikiem iPhone'a? Ta informacja jest dla Ciebie. Czytam właśnie artykuł na stronie o dwa kropka p l, dokładny tytuł. Mało kto o tym wie. Ukryta funkcja w iPhone'ach. Nie wiem, czy wiesz, drogi użytkowniku, no ja wiedziałem, aczkolwiek nie wiedziałem, że można robić też takie cuda. Dzięki temu, dzięki tej informacji znowu wiem coś więcej. No, okazuje się, że, no dobra, powiem Wam. Okazuje się, że iPhone ma sekretny przycisk do uruchomienia TikToka. Hmm? TikToka i nie tylko. Zapraszam Was do artykułu. Jeszcze raz przeczytam i powiem źródło. Strona o dwa kropka p l i tytuł Mało kto o tym wie. Ukryta funkcja w telefonach iPhone. Okazuje się, że jest taki mały myk, żeby jednym kliknięciem, jednym, dwoma, trzema kliknięciami, zależy jak kto woli, uruchomić pewną funkcję i można uruchamiać między innymi aplikację TikToka czy jakieś inne takie bardzo potrzebne i szybko gdzieś potrzebujemy coś uruchomić w naszym iPhone'ie, możemy wykorzystać tą ukrytą funkcję. Przeczytajcie, zobaczcie i dajcie koniecznie znać, czy już znaliście ten trik.
Marketingowa nowinka prosto z linii frontu. Dzisiaj usuwałam fanpage na Facebooku, czyli tak zwaną stronę na Facebooku. I wyobraźcie sobie, że jest pewna ciekawa zmiana. Mianowicie, jeśli decydujemy się usunąć ją permanentnie i na zawsze, można sobie na samym końcu wygenerować plik, który pobierze nam wszystkie dane z naszego fanpage'a. Zdjęcia, posty, wpisy, różne inne ważne rzeczy. Do tej pory tego nie było. Byłam bardzo zaskoczona tym, że natrafiłam właśnie już pod sam koniec, kiedy próbowali mnie zachęcić, zostań, zostań, na, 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 kiedy mogłam sobie ściągnąć wszystkie pliki. Także jeśli planujesz usunąć fanpage'a, stronę na fejsie, to nie musisz już ręcznie kopiować każdej rzeczy. Wystarczy, że pod koniec procesu kasowania po prostu pobierzesz sobie pliczek.
Jak szybko i za darmo zmienić tło w zdjęciu profilowym? Nic prostszego. Wystarczy wejść na stronę dailyweb kropka p l, odszukać artykuł o tytule, który przed chwilą Tobie powiedziałem i w tym artykule znajdziesz pełen opis, jak to zrobić. Jest tam oczywiście link do strony. Wchodząc na tą stronę wystarczy kliknąć plusik, dodajemy wybrane zdjęcie, wszystko odbywa się automatycznie, czyli jest usuwane tło ze zdjęcia i możesz zastąpić to, co sobie życzysz, możesz zastąpić tło takim, jakim chcesz. Można wybrać jakieś konkretne zdjęcia, można wybrać jakieś grafiki. Wszystko znajdziesz w tym artykule. I jeszcze raz powtórzę tytuł. Jak szybko i za darmo zmienić tło w zdjęciu profilowym.
Odszukaj, zmień swoje zdjęcie profilowe i pochwal się, daj znać, jak poszło.
Kilka słów będzie o linkowaniu wewnętrznym. Jeśli prowadzisz bloga albo stronę internetową, to być może już wiesz, co to jest. Jeśli nie wiesz, no to jesteś trochę w tyle i musisz te zmiany nadrobić. Mianowicie kiedyś było tak, że w ramach czynników pozycjonowania liczyło się to, żeby w tekście było możliwie jak najmniej linków. Wypasiony, długi tekst, jak najmniej linków kierujących do innych stron, ale też do własnych stron czy do własnej strony. Teraz reguły te trochę się pozmieniały i wygląda to tak, że prawidłowo skonstruowany artykuł na bloga czy na stronę powinien mieć w sobie przynajmniej jeden link odsyłający na zewnątrz, czyli do jakiegoś źródła, do materiału, który pozwoli czytelnikowi rozszerzyć wiedzę, plus jeden link wewnętrzny, kierujący bezpośrednio do Twojej strony, do tej, na której piszesz artykuł i rozwijający w jakiś sposób temat albo go uzupełniający. Przykład. Jeśli piszesz o kryptowalutach, jakiś dowolny artykuł, to odesłanie możesz zrobić na przykład do serwisu zewnętrznego typu CoinMarketCap, czyli taki ranking wszystkich kryptowalut, a w ramach swojego bloga, swojej strony do innego artykułu, który na przykład wyjaśnia pojęcie samej kryptowaluty czy czegokolwiek innego związanego z tematem. Im lepiej jest to zrobione, czyli im bardziej zwracasz uwagę na linkowanie wewnętrzne, jeden, dwa linki, może być spokojnie więcej, bo to też znaczy, że Twój artykuł bazuje na wielu różnych źródłach, nawet jeśli poniekąd jest to powielanie pewnych treści. I im ciekawsze materiały kierowane na zewnątrz, tym lepiej dla Twojej pozycji w Google. Taka ciekawostka, jeśli jeszcze nie słyszałeś o tym, nie wiedziałeś, nie miałeś do czynienia, to pamiętaj przy kolejnym artykule, który będziesz tworzył, że właśnie trzeba dodać link zewnętrzny plus link wewnętrzny.
Masz Androida? W takim razie ja mam coś dla Ciebie. News. News oczywiście z Telepolis. Bardzo fajna stronka swoją drogą. Pięć aplikacji na Androida, które musisz mieć. Część sześćdziesiąta szósta. Już szybciutko Ci powiem, jakie aplikacje tym razem przygotowali. No nie powiem wszystkiego, troszkę Cię podtrzymam w niepewności. E, powiem tak, pierwsza aplikacja bardzo fajna, darmowa do nauki języków. Polecam, testowałem. Druga, taka trochę do zabawy, myślę, że gdzieś trochę dla młodszych użytkowników. Trzecia, bardzo przydatny czytnik. Jeżeli gdzieś słuchasz czegoś tam gdzieś w tle, może Ci się to przydać, oczywiście darmowe.
Kolejna, bardzo fajna do nauki, intelig- trochę sztucznej inteligencji, przydaje się, będę ją testował niebawem i myślę, że nagram coś więcej na ten temat. Dobrze, mam drugie urządzenie z Androidem. No i ostatnie, taka już trochę gadżeciarska, no powiem dobra, to jest, chodzi tutaj o widgety, żeby to wszystko ładnie spakować, żeby to też dobrze wyglądało i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz powiem, telepolis kropka p l, taka stronka i tytuł artykułu pięć aplikacji na Androida, które musisz mieć, część sześćdziesiąta szósta. Zajrzyj koniecznie, polecam.